Drodzy młodzi, w ramach projektu Bóg wzywa, odkryj swoje powołanie, powiem Wam o powołaniu do twórczej samotności dla Boga i Ojczyzny. Będzie to na przykładzie mojej cioci Janiny, która, która urodziła się w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym w Chicago jako pierwsze dziecko Leona i Julii. Moja ciocia była zawsze przykładem dla naszej rodziny, przykładem, przykładem patriotyzmu i poświęcenia dla wiary i ojczyzny. Tak jak powiedziałam, urodziła się w Chicago. Jest to dość ważne w tej całej historii, więc dlatego to podkreślam. W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku była pierwszym dzieckiem moich dziadków. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku, jako, ponieważ Polska już była niepodległa, przyjechała z rodzicami do wolnej już wtedy Polski, do Czortkowa. Czortków to miasto, które znajduje się na Kresach Wschodnich, znajdowało się na Kresach Wschodnich Rzeczypospolitej, natomiast no niestety teraz nie ma tego miasta w ramach Polski, znajduje się na Ukrainie. Była osobą bardzo zdecydowaną, mocną, wiedziała, czego chce w życiu. Niestety jej życie było związane z losami naszej ojczyzny. Losy te są tragiczne i dlatego opowiem od początku. Przed wojną, wtedy, znaczy najpierw tak, przyjechała w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku wraz z rodzicami do Czortkowa i mm, chodziła do szkoły. W szkole, w gimnazjum ogólnokształcącym skończyła w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym. Należała do Związku Harcerstwa Polskiego. Najpierw prowadziła gromadę zuchów, a potem drużynę w gimnazjum. Po egzaminie dojrzałości niestety zachorowała na gruźlicę płuc, była leczona kilka lat, więc nie podejmowała studiów. Przed wojną zakochała się w pięknym chłopcu, który, którego poznała w Czortkowie. Byli piękną parą, ale ona wtedy miała szesnaście siedemnaście lat i moja babcia, ponieważ Ciocia Janka chciała się z nim już związać, ale babcia stwierdziła, że nie, najpierw studia, a miłość później. Jak kocha, to poczeka. Tak było powiedziane. Posłuszna Janka ustąpiła. Natomiast babcia, moja babcia miała na imię Julia, nie przewidziała, że nastąpi wojna. Druga wojna światowa i y, młodzi uwikłani w okropieństwa tego strasznego czasu stracą siebie, młodość, miłość i życie. Jan, właśnie ukochany cioci Janki, został zaaresztowany, na, ponieważ Czortków, jak całe Kresy Wschodnie, historia ich była bardzo skomplikowana. Najpierw wkroczyli siedemnastego września do Czortkowa, wkroczyli Sowieci i niestety Czortków został pod okupacją sowiecką. To były straszne czasy i wtedy, wtedy komuniści wywozili jak najwięcej, wywozili Polaków, którzy wywiezieni byli daleko. I Jan został zaaresztowany, ukochany cioci Janki został zaaresztowany i wywieziony na Kołymy. Pracuje tam w kopalni złota w strasznych warunkach, z opowiadań współwięźniów potem. Prawdopodobnie był przywiązany za karę do słupa na czterdziesto-pięćdziesięciostopniowym mrozie, polewany wodą, umiera w strasznych męczarniach, jak wielu innych. Janka, nie wiedząc wtedy o tym, cały czas ma nadzieję, że wróci i szuka go po wojnie, ale niestety bez skutku. Do końca życia jest sama. Ciocia Janka była bardzo świadoma, patriotyczna i religijna. Wiele w jej życiu było modlitwy i ta modlitwa pomogła jej w wielu trudnych sprawach. Natomiast ukochanie ojczyzny powodowało, że, musiała, że miała wiele trudnych kart w swojej historii. Wiedziała, że Polska jest jej jedyną ojczyzną. Ponieważ urodziła się w Chicago, jak mówiłam na początku, miała obywatelstwo amerykańskie. I w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym już właśnie bardzo świadoma, patriotycznie wiedziała, że należała do harcerstwa, I, i bardzo nie chciała mieć tego obywatelstwa amerykańskiego. Mam w swoich dokumentach właśnie zrzeczenie się obywatelstwa amerykańskiego na rzecz obywatelstwa polskiego. Zawsze mówiła, że jest Polką, patriotką i nie chciała mieć tego amerykańskiego obywatelstwa. To też świadczy o niej, jak ona bardzo była związana z Polską, z ojczyzną. W, podczas drugiej wojny światowej no, zaangażowała się w, najpierw w harcerstwo. Mam zdjęcie zorganizowanego przyrzeczenia harcerskiego mojej, mojego młodszych, młodszych, to jest właśnie przyrzeczenie harcerskie mojego taty, które prowadziła, spowodowała ciocia Janka. Wtedy harcmistrz przy, przyjmował, przyjmował przyrzeczenia harcerskie. W czasie drugiej wojny światowej to był czas ciężki dla Kresów Wschodnich. Ciocia Janka została zaprzysiężona w organizacji Armia Krajowa pod pseudonimem Kamień. Młodzież uczęszczała na, do, na tajne nauczanie i bardzo mało mieli książek, bardzo mało mieli pomocy naukowych i w, w pewnym czasie, już za Niemców, ciocia Janka organizowała bibliotekę w naszym domu w Czortkowie. Pomagał jej w tym mój ojciec Tadeusz, który wtedy miał lat czternaście. Bardzo dużo jej pomógł. Ciocia Janka bardzo skrupulatna była we wszystkim, spisywała wszystkie książki, podręczniki. Bardzo to było ważne dla niej, również dla mojego ojca. Do końca opowiadał o tym, jakie to było dla niego właśnie ważne, że mógł mieć tą bibliotekę. Segregował książki, spisywał i to było bardzo dużo. W czasie wojny ciocia Janka pomagała swojej rodzinie, która została wywieziona na Sybir. Mój stryj został zamordowany w Katyniu, a jego żona z maleńką miesięczną córeczką wywieziona do Kazachstanu.
Mam listy, które mówią o tym, jak ciocia pomagała, wysyłała im paczki, wysyłała listy, z których dowiadywali się, co się dzieje. Niestety ta część naszej rodziny zginęła, w, zginęła na terenach Kazachstanu. Nie zdołali przeżyć tej strasznej wojny. Mimo to, mimo to ciocia działała nadal w Armii Krajowej, w, potem i jednak wierząc, że Polska odzyska niepodległość, że będziemy żyli w wolnej ojczyźnie. Niestety historia Polski jest tragiczna, niezrozumiała i pełna smutku. Kraj, który zawsze walczył o niepodległość i wolność, żołnierze ginęli na wszystkich frontach, niestety zostaje opuszczony przez wszystkich i tak jak dotyczy to również zwykłych ludzi, ponieważ ci, co mieszkali na Kresach Wschodnich, Polacy, którzy byli bardzo patriotyczni, nie mogli zostać na tych ziemiach, musieli wyjechać na ziemie odzyskane. Moja ciocia wyjeżdża do Wrocławia i tam zaczyna nowe życie, zostawiając młodość, tak jak mówiłam, miłość i, i pełne zaangażowania życie na wschodzie, do, we, rozpoczyna nowe we Wrocławiu. Wstępuje do Ossolineum, kończy studia, studia polonistyczne na Uniwersytecie Warszawskim, pracując właśnie w Ossolineum. Jest początkowo jest redaktorem te, tego wydawnictwa. Bardzo była związana ze środowiskiem czortkowskim, związana z, z Kościołem, ponieważ ona była w grupie tajnego nauczania w Czortkowie ojców dominikanów, więc bardzo było tragiczne losy dominikanów mogą, zawsze o tym pamiętała, zawsze o tym mi opowiadała, jakie to były straszne czasy. Przeżyła okupację i sowiecką, i niemiecką. Opowiadała o okrucieństwach wojny, o tym, jak musiała uciekać, jak musiała się chować, musiała zdobywać książki. Na wojnie, na wojnie był jej, jej młodszy brat, znaczy był młodszy brat Zygmunt, wcielili go do wojska Berlinga i był w czujce, był na bardzo trudnym stanowisku w czujce artyleryjskiej, czyli on Jakby wychodził na samym początku, czy czołgi mogą jechać, czy nie. I to była bardzo niebezpieczna pozycja i ciocia opowiadała, jak codziennie modlili się całą rodziną za, za Zygmunta i jeden z jako nielicznych z tej czujki przeżył i szczęśliwie wrócił do domu. Myślimy, wiemy, że na pewno dzięki modlitwom swojej rodziny. Zawsze rodzina była blisko Boga i ojczyzny i to było najważniejsze w naszej rodzinie. Umiała, była właśnie bardzo zdecydowaną osobą, umiała przewidywać swoje różne sytuacje, miała duże doświadczenie w konspiracji i dlatego już po wojnie znała sposoby działania komunistów i po wojnie ludzie zwracali się do niej o poradę w różnych sprawach. Widząc, co się dzieje w Polsce komunistycznej, znając możliwości komunistów, wiedziała, co robić. W latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, nawet siedemdziesiątych władze komunistyczne werbowały tajnych współpracowników we wszystkich środowiskach. Mieli właśnie również mieli swoich ludzi w Ossolineum. Z Janką pracował miły kolega, który nawet mieli się ku sobie, planowali wspólną przyszłość. Był on dobrym człowiekiem, katolikiem, pochodził z dobrej bardzo rodziny, z tradycjami wolnościowymi. Janka mi opowiadała o tym, że był szantażowany przez U B i w chwili słabości podpisał współpracę. Miał donosić na kolegów Ossolineum. Mama tego człowieka przyszła wtedy do cioci Janki i prosiła ją, żeby pomogła w tej sprawie, żeby, żeby jakoś go z tego uwolnić. I tu ciocia nie odmówiła. Za każdym razem, gdy miał pisać raport, czy zdawać, zdawać jakieś, coś pisać na kogoś, raport do U B, mówiła mu, co ma powiedzieć, żeby nikomu nie zrobić krzywdy. I on pod jej dyktando pisał i wszystko to było oczywiście w tajemnicy. I po kilku takich jego raportach, które niczego nie wnosiły, bo ciocia Janka tak umiejętnie to wszystko zredagowała, była redaktorem w Ossolineum, więc łatwo jej to przychodziło. I prawdopodobnie zwolnili tego człowieka, już go nie lękali, więc też zwyciężyła na tym froncie. I mama tego człowieka podarowała cioci Jance Krzyż Powstania Styczniowego, który był w jej rodzinie od tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. I ta ciocia Janka ma ten, miała ten krzyż w swoim do dzisiaj.
Ale no niestety straciła już uczucie do tego człowieka, ponieważ stwierdziła, i to była taka bezwzględna, stwierdziła, że jest mięczakiem, że nie można na niego liczyć w sytuacjach kryzysowych. No i niestety przestali się widywać jako para. To była jej druga miłość i ona też się zakończyła, no niestety tragicznie. Może nie tak jak pierwsza, która jej ukochany zginął w strasznych męczarniach, ale też z tej miłości nic nie zostało. Zaangażowała się w ruch Solidarności. Bardzo dużo wstąpiła do niej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Była świadoma politycznie, popierała zawsze prawdziwą prawicę, katolicką i patriotyczną, ale widząc nieprawidłowości w tym ruchu, na znak protestu wystąpiła w niej w maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Wszystko to jest na piśmie. W, w latach późniejszych, już dojrzałych, bardzo była związana ze swoją rodziną. Ona była najstarszą córką, najstarszą z rodzeństwa, miała dwóch młodszych braci. Często przyjeżdżała do rodziny, często się spotykała z, ze swoimi braćmi, ze swoimi, z dziećmi swoich braci. Dużo opowiadała nam o sobie, opowiadała o okupacji, opowiadała o, również o życiu. Pomagała nam w tym, że mówiła nam, co jest w życiu najważniejsze, jak wychowywać dzieci. Pokazywała, co jest ważne, a co jest najważniejsze. I bardzo wspominamy ją jak, jako wielkiego człowieka, pełnego zaangażowania i możemy wszyscy brać z niej przykład, mimo że nie była z nami na miejscu, tylko mieszkała we Wrocławiu, a często przyjeżdżała, pisała listy. Wtedy to były czasy bez telefonów komórkowych, bez internetu, więc wszystko się było, odbywało na drodze listownej i na drodze spotkań. Pamiętam spotkania, jak już byłam dorosłą kobietą, wzięłam je na spotkanie podziemnej Solidarności. To się działo, przyjechaliśmy do Częstochowy i tam <clears throat> z, z, była, było takie, takie trochę konspiracyjne wtedy spotkanie, które bardzo dużo dało dla mnie. Dowiedziałam się o wielu sytuacjach w polityce i również modlitwa do Matki Bożej była jej priorytetem. Pamiętam, jak opowiadała o Matce Bożej Czortkowskiej, Różańcowej, która była u ojców dominikanów w kościele, która jest, znaczy wtedy no to, no to wszyscy się bardzo tam się rozwijał jej duży kult. Po wojnie Dominikanie zabrali, znaczy przeniesiono Matkę Boską Różańcową, tą czortkowską, do Warszawy, do Świętego Jacka, do ojców Dominikanów Kościoła Świętego Jacka. I tam co roku spotykają się czortkowiacy w pierwszą niedzielę września i to jest taka pielgrzymka do Matki Bożej Różańcowej. I, i potem czortkowiacy się spotykają, pewnie już jest ich coraz mniej, ale spotykają się ich rodziny, spotykają się ich krewni, opowiadają o różnych sytuacjach, wspominają stare czasy. Ludzie z Kresów są bardzo, są bardzo związani z Bogiem, z religią, no i z ojczyzną, więc jest to ważna sprawa dla nas wszystkich, a my, ich potomkowie, musimy to kontynuować. Dziękuję. To jest moja ciocia Janka, która to jest bardzo, bardzo była piękną kobietą i na pewno bardzo wartościową, dlatego wspominamy ją bardzo mile i serdecznie. Jeśli nie odkrywamy w sobie powołania do kapłaństwa, do zakonu czy do małżeństwa, możemy żyć w twórczej samotności, na przykładzie mojej cioci Janki, jak to opowiedziałam.